Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek.
Często kierowcy spotykają się z problemem awarii prostownika alternatora lub mostka diodowego. Urządzenie to jest niezbędne do zapewnienia silnikowi samochodowemu prądu o dwóch półokresach. Swego czasu mostek diodowy stał się zamiennikiem kolektora, który pełnił funkcję prostowania napięcia, a także zwiększał wydajność transformatora dzięki stabilizacji poziomu strumienia magnetycznego. Mostek diodowy, koncepcja i zasada działania. Ponieważ silnik samochodu jest kluczowym mechanizmem każdego transportu, terminowa kontrola diod pomoże uniknąć wielu problemów z działaniem elektryki samochodowej. Mostek diodowy alternatora dostarcza napięcie do obwodu elektrycznego, akumulatora, uzwojenia sprężarki i ogólnego funkcjonowania jakości zasilania. W przypadku jego awarii samochód może się nie uruchomić, ponieważ energia elektryczna będzie dostarczana przez uzwojenia silnika, co jest kategorycznie nieodpowiednie dla stabilnej pracy sieci pokładowej. Konstrukcja diod jest dość obszerna, są one produkowane w postaci całego modułu, tabletów i płaskich płytek. Mostek diodowy jest ściśle dociskany do grzejników lub wkładany do znajdujących się w nich nisz. Części te są mocowane przez lutowanie i mocowanie za pomocą śrub z późniejsza izolacja diod. Prostownik składa się z dwóch płytek z ładunkiem dodatnim i ujemnym. Na płytce plus znajduje się specjalna śruba, która wystaje do zewnętrznej części generatora. Przyczyny i główne objawy awarii mostka diodowego. Główna przyczyna awarii prostownika jest uszkodzenie termiczne diody, w wyniku którego półprzewodnik zostaje pozbawiony swoich funkcji. Dlatego mostek jest instalowany na chłodnicy silnika, co zapewnia ochronę części przed efektami termicznymi. Najczęstsza przyczyna awarii półprzewodników jest wilgoć w obszarze maski. Wizualna diagnostyka stanu elementu jest dość trudna, dlatego do jakościowej kontroli mostka diodowego wymagane jest specjalne urządzenie, tester. Na obecność awarii mogą wskazywać problemy z napięciem oraz dźwięki towarzyszące poruszaniu się samochodu. Uszkodzona część można rozpoznać po następujących objawach: podczas jazdy reflektory SA przyciemnione, nagłe pojawienie się dźwięków o różnych tonach, błędy układu kierowniczego, szybkie rozładowanie akumulatora, nieprawidłowe działanie klimatyzacji i akustyki pojazdu. Wysoka temperatura alternatora, podczas sprawdzania mostka diodowego testerem, uzwojenia alternatora SA wybierane na zacisku.
Włączenie wskaźnika sygnału wraz z uruchomieniem silnika, napięcie wyjściowe alternatora jest niższe niż 13,5 V. Najważniejsza oznaka problemów z mostkiem diodowym jest szybkie rozładowanie akumulatora. Na przykład, jeśli ostatniej nocy ładowanie urządzenia było na wysokim poziomie, a rano całkowicie zniknęło lub rozładowało się w ciągu kilku minut po uruchomieniu silnika, najprawdopodobniej poleciał mostek diodowy. Sprawdzanie prostownika alternatora. Aby upewnić się, że prostownik jest w dobrym stanie, wystarczy sprawdzić mostek diodowy za pomocą multimetru. Diagnozę mostka diodowego przeprowadza się poprzez przebicie półprzewodnika lub obwodu elektrycznego. Przed przebiciem eksperci zalecają sprawdzenie połaczenia baterii za pomocą żarówki, aby upewnić się, że dioda działa. Testowanie mostka diodowego przeprowadza się w następujący sposób, za pomocą lampy. Pokrywa alternatora jest zdejmowana w celu łatwego dostępu do mostka, jeden styk neutralny jest doprowadzany z akumulatora do płytki mostka. Następnie faza jest doprowadzana do akumulatora, A0, na uzwojeniu stojana, a w przypadku awarii właczana jest lampa. Za pomocą testera, multimetru. W tym przypadku konieczne jest ustawienie multimetru w trybie omomierza, a odczyt rezystancji nie powinien być mniejszy niż 400 ohmów. Multimetr jest uważany za najlepsze urządzenie do pomiaru rezystancji i pozwala z dużą dokładnością zadzwonić do mostka diodowego generatora. Obecność testera pozwala niezależnie określić awarię mostka diodowego bez konieczności odwiedzania centrów serwisowych. Na początkowym etapie diagnostyki za pomocą multimetru urządzenie jest podłaczone do rezystancji. W przypadku prawidłowego podłaczenia tester emituje sygnał dźwiękowy. Następnie mostek diodowy jest usuwany z uzwojenia stojana, po czym końce urządzenia SA podłaczane do płyty radiatora i diod. Wartość 1 na multimetrze jest oznaka sprawności diody. Jeśli wartości wahają się w większym lub mniejszym stopniu, należy je wymienić. Ponieważ konstrukcja klasycznego prostownika zakłada obecność trzech par diod, ich odczyty przy zmianie biegunów powinny pokazywać w przybliżeniu tę sama wartość. Ważne, mostek diodowy powinien być wybierany z każdą płytkę. Sygnał dźwiękowy podczas wybierania diody jest również oznaka nieprawidłowego działania sprzętu. Jak naprawić mostek diodowy? Przed przystąpieniem do naprawy prostownika alternatora konieczne jest przygotowanie i ogólne sprawdzenie sprawności diod. Sprawdzenie mechanizmu odbywa się w kilku etapach: odłaczenie regulatorów napięcia i obudowy ochronnej od mostka. Sprawdzenie zwarcia za pomocą akumulatora i żarówki. Jeśli diody SA uszkodzone, zwarcie występuje, gdy żarówka jest podłaczona do zacisku akumulatora i obudowy generatora. Sprawdzić stan elementów dodatnich i ujemnych, podłaczając zaciski plus i minus akumulatora i alternatora. Sprawdź obwód mostka diodowego.
Naprawa lub wymiana niedziałających elementów. Ponieważ mostek diodowy generatora ma niski koszt, naprawić sprzęt będzie mógł każdy kierowca. Niemniej jednak, ręczna naprawa zajmie dużo czasu i aby nie spędzać dodatkowych godzin na szukaniu informacji w internecie, sugerujemy, aby kierowcy stosowali się do poniższych zaleceń. W procesie naprawy nadal będziesz musiał usunąć zespół mostka diodowego. Stałe wnikanie wody do zespołu jest przyczyna jego zwiększonej odporności na zużycie, dlatego zaleca się przeniesienie prostownika w inne miejsce, mniej narażone na wilgoć. Doświadczeni specjaliści zalecają ochronę sieci pokładowej za pomocą niezawodnej obudowy podmaska. Samodzielne wciśnięcie i wyciśnięcie prostownika będzie droższe niż na stacji benzynowej, ale właściciel samochodu będzie miał pewność co do jego niezawodności. Kupowanie diod na spontanicznym rynku będzie kosztować mniej, ale istnieje ryzyko nieprawidłowego działania części. Przed wymiana prostownika konieczne jest usunięcie izolatora i starego elementu mocującego, należy je przenieść do nowego mostka diodowego. Jeśli chcesz zmodernizować prostownik i zainstalować 3 poziomy przekaźnika generatora, kup 3 dodatkowe pary mostków diodowych, które utworza niezależny plus. Ważne, sprawdzenie przydatności części zakupionych na rynku jest dość proste, jeśli dioda sondy w stanie zimnym pokazuje od 500 do 800 ohm, a podczas uruchamiania silnika następuje awaria termiczna, konstrukcja jest wadliwa. Jak wybrać tester? Wybór testera jest nie mniej odpowiedzialny niż diagnostyka prostownika, a prawidłowo dobrane urządzenie jest gwarancja udanej diagnostyki sprzętu. Jeśli w niedawnej przeszłości właściciele samochodów borykali się z brakiem sprzętu przy zakupie multimetru, teraz można je kupić w prawie każdym sklepie. Wcześniej wspomnieliśmy o żarówce i faktycznie, jest to najtańsze urządzenie. Taki tester nadaje się do wykrywania małych usterek prostownika, a nie nadaje się do wyszukiwania bardziej złożonych problemów. Dlatego zaleca się zakup nowoczesnych multimetrów, z których wiele jest automatycznych i dostępnych z ekranami LCD. Podsumowując, chcielibyśmy zwrócić uwagę na następujące rzeczy. Każdy właściciel samochodu powinien być w stanie sprawdzić mostek diodowy na generatorze, ponieważ jest to uważane za podstawowa umiejętność w konserwacji własnego samochodu, przebijanie, seszka. I inne testery nie zawsze pokazują ostateczny wynik, nawet jeśli SA używane prawidłowo, dlatego lepiej jest zdiagnozować awarię za pomocą kilku urządzeń. W przypadku wymiany prostownika generatora nie należy zapominać o jego ochronie przed wilgocia, zakup części na spontanicznym rynku będzie kosztował mniej niż w sklepie, ale istnieje ryzyko zakupu wadliwych towarów, do dokładnej diagnostyki mostka lepiej jest kupić kilka multimetrów.